Ty, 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 ty biedny bachorze jeden, ty kuźwa, ty się. A zobacz, a zobacz, co ja tu mam. Ty dużyckie, kuźwa. Mogę cię poczuć, kuźwa, ty wedo to mała. Ty.
Kochani, już za chwilę kolejna odsłona turnieju drużynowego. Dzisiaj skocznia w Kuusamo, ale zanim oczywiście te emocje drużynowe, zaczniemy od treningu, który już za chwileczkę.
O, jest, jest, klacz.
Dobry wieczór i zapraszam. Zapraszam bardzo serdecznie. Dzisiaj podwójne wydanie, bo najpierw drużynówka, a później w sesji wieczornej jeszcze czeka nas turniej. Także dzisiaj emocji nie zabraknie. Wchodzimy w naszą grę online. E, tylko ciekawe, zobaczcie, czy w ogóle jest jakiś turniej wtorkowy. Chyba nie było. No właśnie nie ma. Ale jest turniej środy. E, tutaj no, za szesnaście godzin się rozpocznie rywalizacja. E, potem oczywiście turniej już sobotni i niedzielny. To przed nami. Najbardziej emocjonujący turniej oczywiście sobotni, tam przeważnie dużo zawodników startuje. My będziemy pasjonować się później oczywiście też swoimi emocjami, jakby nie patrzeć. Mamy dwóch zawodników, oprócz mnie Wiktor Almasan, który skacze sobie na skoczniach realnych, czyli na skoczniach mamucich tych właśnie się prezentuje. No a my właśnie tutaj dołączymy, proszę Państwa. E, zawodnik skacze sobie w Harrachowie, niech sobie skacze, <laughs> nam na Harrachowie aż tak nie zależy, ale też mamy rywal na tym obiekcie. Widzimy tylko sto sześćdziesiąt jeden i pół metra w pierwszej serii, no <laughs> bez rewelacji. Rating ma podobny do naszego, nieco tylko większy, ale mieliśmy też taki rating w swoim czasie. Seria finałowa na podobnym poziomie w jego przypadku, więc tutaj szału nie ma. Oj, planica. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Skoczę mamucia, rozmiar dwieście czterdzieści metrów. My będziemy wierzyć oczywiście w dobre wyniki. Zaczynamy od serii próbnej. Belka numer dwanaście. No i zaczynamy nasze treningi dzisiejsze.
Że trening będzie dłuższy, bo podwójny. No i zaczynamy od serii próbnej dwieście siedem metrów. Noty dziewiętnaście. Rywal lepiej sobie poradził, ale być może dlatego, że my startujemy z drugiej kamery, a będziemy już w konkursie startować z kamery F jeden, żeby mieć szansę rywala pokonać. Rywal, tak jak mówiliśmy, te dwieście dziewiętnaście i pół metra w serii próbnej. Teraz my liczymy na więcej podczas e, zawodów. Ale nam się nie udaje pierwsza próba. Fatalna. sto trzydzieści pięć i pół metra, ależ pech. Rywal dwieście osiem, dużo lepiej. Także w Planicy zaczynamy źle. Ewidentnie źle, liczymy na poprawę serii finałowej, żeby tutaj ten wizerunek poprawić, ale wiemy, że rating będzie prawdopodobnie do tyłu, natomiast bardziej interesuje nas nota, która będzie poniżej trzystu punktów, więc Planica będzie i tak w zaległościach. Finałowa próba lepsza, ale sto dziewięćdziesiąt trzy metry furory tutaj nie robi. Rywal dwa razy dalej, dalej. Także tu występ dla nas poniżej oczekiwań. Rating na razie bez zmian. No, ale będziemy liczyć teraz na większe szczęście w, na skocznie w Kulm. Skocznia w Kulm trudniejsza niż Planica, no ale skoro w Planicą nie poszło, no to w Kulm tym bardziej może być ciężko, żeby cokolwiek udało się ugrać. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Będziemy oczywiście pełni nadziei, że jakoś wykaraskamy się z tej trudnej sytuacji, jaką mamy. Zaczęliśmy źle dzisiejsze występy. Seria próbna w Kulm wygląda lepiej niż Planica. Odległość dwieście jeden metrów, noty dziewiętnastki. Rywal sześć metrów słabszy, więc jest szansa, by tutaj z rywalem wygrać. Seria próbna na naszą korzyść, bo lądujemy i dalej, i lepiej stylowo. No i teraz wystarczy pójść za ciosem. Tak naprawdę. Wtedy możemy rywala tutaj dopaść niejako. Seria konkursowa słabsza, ale na szczęście z telemarkiem jest mi takiej porażki jak w Planicy. sto dziewięćdziesiąt i pół metra, rywal dwieście i pół. Tym razem to rywal górą, yy, przynajmniej w pierwszej serii konkursowej. My liczymy na poprawę w serii finałowej, że zbliżymy się do wyniku bardziej serii próbnej niż tej z pierwszej serii. No i tak powinno być. Tak wynika z tego wyjścia z progu, że będzie więcej agresji. Jest dłuższy lot, z telemarkiem co ważne, dwieście sześć metrów, noty osiemnastki. Rywal i tak lepszy, bo miał przewagę z pierwszej serii, która pozwala mu utrzymać się prowadzenie. No i w, w ratingu on ma plus jeden, my minus jeden. Zobaczymy, co będzie w Oberstdorfie się działo. Oberstdorf jest dla nas przeważnie łatwiejsze niż Kulm, także jest nadzieja. Pytanie tylko, czy słuszna nadzieja. My będziemy liczyć oczywiście szczególnie na rewanż w Planicy, bo pamiętamy, jak, jak prezentowaliśmy się wczoraj w Planicy, prawda? W tych treningowych próbach. Dwukrotnie poza dwusetnym metrem to jakoś wyglądało. Teraz Oberstdorf, który już wróży nam lepsze wyniki niż w Kulm. dwieście sześć i pół metra, rywal dwadzieścia dwa metry bliżej, ewidentnie słabiej. A my liczymy teraz na poprawę naszą, jeśli chodzi o wyniki oczywiście, żeby ten rating odzyskać, ten jeden punkcik.
Rywal w serii próbnej dużo słabszy, do dwudziestu metrów. My liczymy oczywiście, że my podtrzymamy poziom z serii próbnej. Tak też się dzieje. Nawet lądujemy dalej niż w serii próbnej. dwieście dwanaście metrów, noty dziewiętnaście, dziewiętnaście pół, ale rywal też się poprawia. Ma trzy punkty przewagi nad nami. Przynajmniej tak wynika z pierwszej serii. Hmm. Seria finałowa. No, my liczymy na powtarzalność. Ewentualny słabszy lot od razu oznacza dla nas przegraną z rywalem. Dla nas powtarzalna próba w serii finałowej. dwieście dziesięć i pół metra, noty po osiemnaście i pół, rywal z upadkiem i przez ten upadek wygrywamy z rywalem. Rating odzyskujemy na szczęście. Rywal znowu na minus jeden, a więc mamy wyrównane rachunki niejako. No i teraz Vikersund. Vikersund Bakken, kolejna skocznia Mamucia o rozmiarze dwieście czterdzieści metrów. To jest ostatnia skocznia w tej części turnieju. Pamiętamy, Harrachov nas ominął na szczęście. A na szczęście i na nieszczęście, bo oczywiście lepiej byłoby ćwiczyć na, na, na każdej skoczni, jakby nie patrzeć. Ale zobaczymy, co będzie działo się dalej. Vikersund Bakken, seria próbna dla nas nieudana. Lądujemy poniżej dwustu metrów, ale przez kłopoty w powietrzu. sto dziewięćdziesiąt pięć metrów, wysokie noty, rywal lądował dalej, ale z upadkiem, dlatego my wygrywamy serię próbną. Ale rywal miał szesnaście metrów przewagi nad nami w tej serii próbnej. Gdyby ustał próbę, to on by nas nokautował w tej serii próbnej. W tym przetarciu przed, przed konkursem. No my liczymy teraz na naszą dobrą postawę. Jest dobrze, jest dobrze, bardzo dobrze, blisko rekordu życiowego. dwieście siedemnaście i pół metra, noty po dziewiętnaście i pół, rywal znowu z upadkiem i jeszcze siedem metrów bliżej od nas. Więc jeśli utrzymamy przynajmniej podobny skok w serii finałowej, no to spokojnie ten konkurs wygramy i rating znowu będzie o plus jeden do przodu. Ale czy tak będzie, przekonamy się za chwilę. W serii finałowej będzie telemark, odległość troszkę słabsza, ale występ generalnie dobry, dwieście dziewięć i pół metra, wysokie noty. Rywal w obu seriach od nas słabszy, o ponad czterdzieści punktów jesteśmy górą, ale rating bez zmian, mimo to. A więc no ten, ten turniej dla nas w miarę korzystny, ale liczymy na więcej podczas rewanżowego turnieju, bo tu rywal będzie tylko tym razem już na równi z nami, jeśli chodzi o liczbę konkursów. I zaczniemy od Planica, więc od razu na pierwszy ogień ta skocznia, którą musimy sobie odbić. Yy, odbić. No i Harrachov. Te dwie skocznie będą nas najbardziej interesowały, bo w pozostałych jesteśmy w dobrej sytuacji, tak? Seria próbna, no do zapomnienia na pewno. Dzisiaj Planica jakaś pechowa dla nas. Na razie seria próbna tylko sto pięćdziesiąt sześć metrów. Zbyt ostro podeszliśmy do tej próby. Rywal znacznie dalej, tylko że z upadkiem. No ale o ponad trzydzieści punktów i tak od nas miał lepszy wynik. My liczymy na poprawę podczas zawodów. Próba to na pewno nas nie zadowala, co było, co się działo W tym przetarciu przed konkursem. Teraz w konkursie wygląda to znacznie, znacznie lepiej. Proszę zobaczyć, nas fajnie niesie w tej drugiej fazie. No i od razu inna odległość. dwieście dwadzieścia pięć metrów. Noty dziewiętnaście, dziewiętnaście, pół. Rywal tylko metr bliżej, ale dostał niższe noty. Tu mamy przewagę prawie pięciopunktową nad rywalem. No i teraz trzeba tą przewagę utrzymać. Co może nie być łatwe, bo może wrócić klątwa z serii próbnej. Z tego pierwszego konkursu, kiedy nie poszło kompletnie. No, na szczęście seria finałowa jeszcze znośna w naszym przypadku. dwieście dwanaście, noty po dziewiętnaście i pół. Rywal nie ustał próby, wylądował od nas bliżej. Wygrywamy pierwszy konkurs i mamy plus jeden w ratingu. Brawo. Zaczynamy na naszą korzyść ten turniej. Teraz Harrachov, gdzie będzie trudniejsza ta misja budowania dominacji. No ale rywal też ma problem na tym obiekcie, więc ręce na pokład i walczymy. Zaczynamy od serii próbnej. No liczymy oczywiście, że jakoś na Harrachov przebrniemy. Skoro udało się w Planicy szybko odbić, no to mamy nadzieję, że tutaj w Harrachowie również nie będzie problemu, żeby sobie poradzić. Seria próbna z upadkiem sto sześćdziesiąt cztery metry. Rywal pewnie podobnie, no ale lądował dalej. Co ciekawe, tym razem trafił na progu, osiąga sto osiemdziesiąt siedem metrów i może być groźnym rywalem. Może być groźnym rywalem w tym konkursie. Jednak pamiętamy, tyle co go tylko obserwowaliśmy, miał próbę ledwo ponad sto osiem metrów. Teraz my mamy takie próby na razie. sto siedemdziesiąt i pół, noty osiemnaście, osiemnaście, pół. Rywal podobnie jak w serii próbnej sto osiemdziesiąt siedem. Przynajmniej po pierwszej serii ma wyraźną przewagę nad nami, ponad dwadzieścia punktów. No i seria finałowa, w której musielibyśmy być naprawdę mocni, żeby tutaj rywala dopaść. No, ten konkurs nie będzie zły, bo punkty będą obowiązkowo zdobyte, ponad trzysta punktów, sto osiemdziesiąt sześć i pół w serii finałowej, noty przyzwoite i wygrywamy, bo rywal ląduje na sto sześćdziesiątym metrze, a więc drugi konkurs rzędu wygrywamy i znowu ten rating na plus jeden. Brawo. Więc nie tylko zyskujemy sobie pewność siebie, bo na razie te skoki jakoś wyglądają, jakoś znośnie. No i jeszcze poprawiamy sobie rating. Teraz skocznia w Oberstdorfie. Drugie podejście i zarazem ostatnie na dzisiaj. Chyba że pojawi się później w turnieju ten obiekt. Na razie seria próbna dla nas niezła. dwieście dziesięć metrów, noty dziewiętnaście, dziewiętnaście, pół. Rywal dużo słabszy, ląduje poniżej dwustu metrów, a więc nie ma tu mowy tak naprawdę o jakimś rewelacyjnym wyniku. No ale proszę zobaczyć, no konkursowa próba jeszcze lepsza niż seria próbna. Idziemy jak burza z tymi obiektami. Teraz dwieście czternaście metrów, noty dziewiętnaście, dziewiętnaście, pół. Rywal jakby na zamówienie ląduje też dalej niż w serii próbnej, ale z nami przegrywa. My musimy być powtarzalni, żeby te pierwsze miejsce utrzymać.
Wiemy, że łatwo nigdy nie jest na tych mamutach być równym skoczkiem, no ale widzimy, seria finałowa u nas słabsza. sto osiemdziesiąt jeden i pół, rywal też z kłopotami, nie ustał próby i wygrywamy o trzy punkty. No trochę mieliśmy szczęście tutaj, no ale ponieważ wygraliśmy minimalnie, no to nie ma ratingu dodatniego, tylko na zero. Teraz skocznia w Kulm. Skocznia o rozmiarze dwustu trzydziestu pięciu metrów. Jak nam pójdzie, tego nie wiemy. Liczymy gdzieś tam, że może pójść nieźle, ale, ale wiemy jak to jest. Rywal ewidentnie mniej stabilny od nas, więcej wpadek w postaci upadków i to daje nam pewną przewagę. Kulm, seria próbna. No, z upadkiem sto dziewięćdziesiąt osiem i pół. Rywal lądował i dalej, i z telemarkiem. Więc po serii próbnej można powiedzieć, że Kulm może będzie pierwszą skocznią, gdzie rywal może wygrać. My turniej ten wygramy na pewno, bo wygraliśmy trzy konkursy, zostały nam tylko dwa. Także mamy jakieś pocieszenie, że bez względu na wynik tutaj w Kulm, ten turniej jest na naszą korzyść. Teraz tutaj w Kulm seria konkursowa dwieście pięć metrów. Noty dziewiętnastki, rywal tym razem już słabiej, dwieście trzy metry i z upadkiem. Jakby no na zupełnie innym pułapie skakał w serii, prób, w serii próbnej i w innej, i w innej lidze w serii konkursowej. No. Zaprezentował i gorszą odległość, i jeszcze lądowanie do bani. A my w serii finałowej powtarzalnie mniej więcej. Próba w serii finałowej dwieście trzy i pół. Też noty przyzwoite. Rywal ląduje jeszcze od nas bliżej o sześć metrów. Wygramy ten konkurs zdecydowanie. No i widzimy rating na plus jeden. A więc cztery konkursy, cztery wygrane. Tak to wygląda. No i na, na zakończenie Vikersund. Skocznia Vikersund Bakken. No zobaczymy. Zobaczymy, jak to się ułoży. Ostatni sprawdzian przed dzisiejszymi zawodami. No, przed serią próbną można powiedzieć bardziej niż przed zawodami. Seria próbna Vikersund dla nas całkiem przyzwoita na razie. dwieście dziewiętnaście i pół nas trochę poniosło w tych warunkach. Rywal lądował troszkę dalej, ale z upadkiem. A więc nie ma powodu do obaw. Rywal nadal z błędami. Jest szansa, by zanotować komplet zwycięstw w tym turnieju. I rating mieć na dziewięćset piętnaście zamiast dziewięćset dziesięć. Yy, no i zobaczymy. Seria konkursowa lepsza dla nas. To będzie rekord życiowy. dwieście trzydzieści i pół. Noty dziewiętnastki. No zupełnie przeszliśmy samych siebie. Rywal też. Dwa metry bliżej od nas. Więc mamy pewną przewagę. Gdyby to nie był nasz rekord życiowy, no to bilibyśmy się może w pierś, że szansa była taka niewykorzystana do końca, prawda? Seria finałowa.
Mm, słabsza. Słabsza seria finałowa. dwieście czternaście i pół. Rywal dużo bliżej od nas, a więc tradycyjnie wyraźnie okazaliśmy się lepsi, ale rating się nie zmienił. Natomiast wygraliśmy tutaj zdecydowanie wszystkie pięć konkursów i to jest ta dobra informacja dla nas na dzisiaj. Także kończymy ten turniej bardzo przyzwoicie. Czekamy na więcej, że tak powiem. Rywal całkowicie chyba opuszcza grę online, tak patrzę w tym momencie. Chociaż ten Wiktor, no, ten Wiktor to się kręci, ale go nie widać nigdzie, to nie wiem gdzie on w tej rywalizacji. Może czeka, no tylko pytanie, na co czeka. My biegamy już do naszego turnieju drużyny. Tutaj za nami trzy konkursy. Więcej informacji na razie na trzy starty do serii finałowej i w tym konkursie też nie było, bo było tylko siódme miejsce. Stąd dopiero zajmujemy na razie miejsce trzynaste, ale dzisiaj mamy szansę osiągnąć co najmniej miejsce ósme. Na którym są Niemcy, czyli jedna z drużyn, która tak jak my tylko raz była w serii finałowej. Także ósme miejsce jest w naszym zasięgu dzisiaj. Jeśli oczywiście awansujemy do serii finałowej, to taka szansa będzie. No ale nie będzie ona taka stuprocentowa, dlatego że jak awansują Niemcy, Czesi i Francja z Kanadą, no to będzie trudno, bo tracimy do nich sporo punktów mimo wszystko. Także tak to wygląda. Japonia zdecydowanie najsłabsza, bo jako jedyna drużyna ani razu jeszcze nie była w serii finałowej, chociaż dwa razy była blisko. Słowenia liderem, druga drużyna Kazachów i Estończyków, trzecia jest Norwegia, czwarta Szwajcaria, a to co najciekawsze, ta czołowa trójka jest bardzo do siebie zbliżona punktowo. Słowenia ma przewagę dwudziestu sześciu punktów nad Kazachami i Estończykami, a Estończycy z Kazachami mają trzy punkty przewagi nad Norwegią. Więc różnice są dość niewielkie, które mogą zostać zniwelowane kolejnym konkursem dla nich udanym. Tak to, proszę Państwa, wygląda. Szwajcarzy mają trochę większą stratę już do tego podium, bo to strata to czterdzieści osiem punktów, ale też jeszcze ta strata jest do odrobienia, gdyby Szwajcarzy w jakiś sposób mieli też świetny konkurs. Dzisiaj skocznia w Kuusamo, na której zdarzyć się może dosłownie wszystko. Już za chwilę seria próbna, a potem oczywiście zawody. Miejmy nadzieję szczęśliwe, zwłaszcza dla naszej drużyny, która tych punktów potrzebuje, chociaż oczywiście bardziej potrzebuje tych punktów Japończycy, no ale chcielibyśmy jednak, żeby to nasi mieli tutaj y, główne słowo do y, powiedzenia. Także liczymy na naszych. Jesteśmy, jesteśmy, że tak powiem, dobrej myśli i oby ta dobra myśl była z nami do końca. Pamiętamy, co działo się wczoraj w Klingenthal. Seria próbna dla naszej drużyny rewelacyjna, drugie miejsce. Wygrała chyba Słowenia wtedy.
Na drugim miejscu nasza drużyna, no ale potem nie poszliśmy za ciosem w konkursie. Skoki były już słabsze. Rywale przebudzili się po serii próbnej w większości przypadków. Kazachowie chociażby, którzy mieli fatalną serię próbną, potem w konkursie się odrodzili i już zakończyli zawody na pierwszym miejscu. A naszym właśnie odcięło prąd niestety. O kilka metrów lądowo bliżej i skończyło się zdecydowanym brakiem awansu do serii finałowej, bo skończyliśmy chyba na dziesiątym miejscu albo jedenastym, z tego co pamiętam. W każdym razie szału nie było. Liczymy, że dzisiaj będzie znów lepiej. Skoro nasi skoczą w kratkę, pierwszy konkurs nieudany, drugi udany, trzeci nieudany, no to czwarty, czyli dzisiejszy w Kuusamo musi być udany. Chociaż skocznia, która nam przeważnie szczęście nie przynosiła, no to mamy nadzieję jednak, że tym razem jednak szczęście nam dopisze. Ale czy tak będzie, przekonamy się już niebawem. Do zobaczenia już za chwilę, seria próbna.